Witaj w świecie bajek, gdzie każda przygoda pachnie miodem i lasem. Tutaj mieszka miś Kajtek, mały, ciekawski miś, który każdego dnia uczy się czegoś nowego. Czasem się nudzi, czasem trochę boi, ale zawsze odkrywa coś wyjątkowego. Usiądź wygodnie i posłuchaj, bo właśnie zaczyna się kolejna bajka z serii Przygody Misia Kajtka. W głębi bajkowego lasu jesień powoli ustępowała miejsca chłodniejszym nocom. A właśnie zbliżał się jeden z tych wieczorów, kiedy czas zwalnia i nabiera magicznego, aksamitnego koloru. Słońce, niczym zmęczony wędrowiec, powoli chowało się za najwyższymi jodłami, malując niebo odcieniami różowego miodu i purpurowego wina. Ptaki po całym dniu koncertowania cichły w swoich gniazdach. Wiatr, który rano figlarnie potrząsał gałęziami, teraz całkowicie ucichł, a powietrze stało się ciężkie i słodkie od zapachu igieł sosny, świeżego, wilgotnego mchu i pierwszej, chłodnej rosy. Miś Kajtek siedział na progu swojej przytulnej, drewnianej chatki, którą sam zbudował z pomocą dzięcioła Stasia. Właśnie kończył chrupać ostatni lepki plasterek miodu, popijając go ciepłym naparem z malin. Lubił ten moment najbardziej, magiczną ciszę, gdy dzień ostatecznie ustępował nocy. Czuł wtedy, że cały las, każdy listek i każda gałązka szeptali w zgodnym chórze. Czas na odpoczynek, czas na sen, czas na tajemnicę. Ale tego wieczoru ta szeptana melodia została przerwana. Kajtek, który miał już zamknąć oczy i zanurzyć się w marzeniach, nagle poczuł, że coś jest inaczej. Z głębi najbardziej gęstego, mrocznego zakątka lasu, zwanego ciemnym gajem, dobiegał do niego delikatny, pulsujący blask. Nie był to zwykły blask. Nie była to tarcza księżyca, bo ta dopiero nieśmiało wynurzała się nad horyzontem, ani też latarnia mądrej sowy Stefanii, która co jakiś czas oświetlała sobie drogę powrotną z wieczornego czytania. Światło było żywe, migało, tańczyło, wirowało i przemykało między pniami drzew, jakby tysiące małych, złotych iskier wymknęło się z paleniska kowala. Światło to pulsowało w rytmie, który wydawał się być bijącym sercem lasu. Kajtek, z natury ostrożny, zmarszczył gęste brwi i zmrużył oczy. Oparł wielką łapę o ramię chatki. Co to może być? Mruknął do siebie, a jego głos odbił się echem od ściany. Chyba nie ognisko.
Przecież Felix, jeż, obiecał, że już nikt nie rozpali ognia, dopóki nie spadnie deszcz. Wszyscy są już w swoich domkach. Poczuł nagły przypływ nieokiełznanej ciekawości, która pokonała wrodzoną niechęć do nocnych wypraw. Wstał, przeciągnął się, aż zatrzeszczało mu w kościach i wsunął swoje wielkie, ciepłe kapcie. Ruszył ostrożnie w stronę, skąd dochodził ten tajemniczy blask. Las wieczorem był zupełnie innym miejscem niż za dnia. Cienie drzew były długie, miękkie i ruchome. Wydawały się oddychać i chować w sobie nieznane sekrety. Każdy szelest, trzask gałązki pod stopą, a nawet bzyczenie nocnego komara wydawały się głośniejsze i bardziej złowrogie. Kajtek stawiał ostrożne, powolne kroki po miękkim, aksamitnym mchu. Jego serduszko, choć duże, biło teraz szybciej i mocniej, jak mały, zdenerwowany bębenek. Nagle, gdy mijał duży, obrośnięty bluszczem dąb, usłyszał za sobą cichy, ale stanowczy głosik. Kajtku, Kajtku, stój! Poczekaj na mnie! To była Zuzia, wiewiórka z najbardziej rudym i puszystym ogonkiem w całym lesie. Jak zawsze, pojawiła się w momencie, gdy Kajtek czuł się najbardziej niepewnie. Zuzia była mała, ale miała serce lwicy. Dokąd idziesz o tak spóźnionej porze, misiu? Zapytała, skacząc na pień, by znaleźć się na wysokości jego wzroku. Jej oczka lśniły w półmroku. Tam... Kajtek, nieco zawstydzony tym, że wiewiórka przyłapała go na nocnej eskapadzie, wskazał łapką w kierunku pulsującego światła. Widzisz ten blask? Ktoś tam świeci, Zuziu. I to nie jest nikt, kogo znamy. Zuzia zmrużyła swoje bystre, czarne oczka i wpatrywała się w głąb ciemności. Ojej, rzeczywiście, jakie to dziwne, ale może to duchy drzew? Wyszeptała, drżąc nieco na gałęzi. Słyszałam, że w noc pełni wychodzą i zapalają swoje magiczne latarenki, żeby przestraszyć niesforne dzieci. Kajtek przełknął głośno ślinę. Nawet myśl o duchach sprawiła, że jego futro zjeżyło się na karku. Duchy? No coś ty, Zuziu, powiedział, choć jego głos był o ton wyższy niż zwykle i wcale nie brzmiał przekonująco. W rzeczywistości jego wyobraźnia zaczęła już malować upiorne obrazy. Zuzia zeskoczyła z drzewa i wbrew swojemu strachowi chwyciła go za największy pazur. Nie ma mowy, żebyś szedł sam, to tajemnica, oznajmiła z typową dla siebie stanowczością.
Chodź, pójdziemy razem. We dwoje każdy strach jest o połowę mniejszy, a każda przygoda o połowę ciekawsza. Ruszyli ostrożnie dalej, las pachniał wilgocią, a w oddali, wysoko na lipie, słychać było rytmiczne, spokojne pohukiwanie sowy Stefanii. Kajtek próbował być dzielny, ale czuł, jak adrenalina krąży w jego żyłach. Starał się iść cicho, ale pod jego ciężarem mech cicho szeleścił i uginał się. Wreszcie, po pokonaniu ścieżki, która wydawała się ciągnąć w nieskończoność, dotarli na małą, okrągłą polanę otoczoną starymi bukami i wtedy zobaczyli coś, co zaparło im dech w piersiach. Cała łąka mieniła się i lśniła światłem tysięcy maleńkich, świecących punkcików. Były wszędzie. Cała łąka mieniła się i lśniła światłem tysięcy maleńkich, świecących punkcików. Były wszędzie. Unosiły się nad trawą w złocistych chmurach, wirowały w powietrzu jak drobinki magicznego pyłu, błyskały i znikały, jakby ktoś sypał czyste, płynne złoto po całym lesie. Polana wyglądała jak kawałek nieba, który spadł na ziemię. Och! Westchnęła Zuzia, a jej rude futerko zajaśniało w blasku. Puściła łapę Kajtka i zasłoniła usta. Jakże, jakże tu jest pięknie. To najbardziej cudowna rzecz, jaką w życiu widziałam. Kajtek w jednej chwili zapomniał o strachu. Całe jego napięcie zniknęło. Zamiast obawy poczuł czysty, dziecięcy zachwyt. Zrobił krok do przodu, a wtedy jedno z maleńkich światełek, które wyglądało jak drobny, zielonkawy klejnot, powoli zleciało w dół i bezszelestnie usiadło mu na czubku mokrego nosa. To, to nie duchy, zawołał, a jego głos był pełen radości i ulgi. Oczy lśniły mu w ciemności. To wcale nie są duchy ani złe chochliki. To są świetliki. Świetlik, który usiadł mu na nosie, mrugnął delikatnie i zgasł, by zaraz zapalić się znowu. Jakby chciał powiedzieć: dzień dobry, misie. Witamy w naszej magicznej krainie. Zuzia, siedząc na czworakach, zachichotała. A widzisz, Kajtku, zamiast się bać i uciekać przed ciemnością, wystarczyło zrobić krok do przodu, podejść bliżej i patrzeć sercem. Kajtek opadł na trawę, rozkładając swoje wielkie łapy na miękkim podłożu. Wokół nich zaczęło tańczyć coraz więcej świetlików, niczym setki małych gwiazd. Niektóre siadały na polnych kwiatach, inne na koniuszkach gałązek, tworząc z lasu spektakularny, świetlisty, migoczący dywan. W oddali, po leśnej ścieżce, stąpając cicho i dostojnie, pojawił się jeż Feliks z małym wiklinowym koszykiem. Zatrzymując się, przetarł oczy.
Hej, przyjaciele, co wy tutaj robicie o tak późnej porze? Przecież dawno powinniście być w łóżkach, zapytał podchodząc. Patrz, Feliksie, zawołał Kajtek, gestykulując w stronę tańczących światełek. To była nasza nocna tajemnica. Rozwiązana. To świetliki. Jeż postawił koszyk, w którym miał zebrane leśne jagody i grzyby i uśmiechnął się, aż jego kolce lekko się poruszyły. Ach tak, oczywiście. One pojawiają się tylko w najcieplejsze, bezwietrzne noce, kiedy las jest wyjątkowo szczęśliwy. Las szczęśliwy? Zdziwiła się Zuzia, która nigdy o czymś takim nie słyszała. Oczywiście, powiedział Feliks, pochylając się, by nie uronić ani jednej iskierki. Świetliki świecą tylko tam, gdzie panuje prawdziwy spokój, gdzie jest przyjaźń, czyste powietrze i odrobina magii, i tam, gdzie nikt się ich nie boi, są jak lusterka dla duszy lasu. Kajtek, oszołomiony, spojrzał w górę, gdzie właśnie w pełni ukazała się tarcza księżyca. Czyli dzisiaj bajkowy las ma naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry dzień. Świetliki, jakby słysząc jego słowa, zaczęły tańczyć jeszcze szybciej i bardziej skomplikowanie. Ułożyły się w cudowne, efemeryczne kształty, przypominające wielkie, bijące serce, potem migoczącą gwiazdkę, a w końcu, ku zdumieniu przyjaciół, utworzyły kontur uśmiechniętego misia. Kajtek roześmiał się głośno. To był śmiech, który nie zdarzył mu się od dawna, pełen beztroski. Zobaczcie, świetliki zrobiły misia, zrobiły portret z światła, Zuzia klasnęła w łapki z radością. Może chcą się z nami bawić, one chcą nas zaprosić. I tak zaczęła się ich nocna, niezapomniana zabawa. Świetliki, działając jak żywe latarenki i przewodnicy, poprowadziły Kajtka, Zuzię i Feliksa przez gęstą część lasu. Pokazywały im ukryte, magiczne zakątki, których Kajtek, choć mieszkał tu całe życie, nigdy wcześniej nie widział. Była tam polanka z błyszczącymi, srebrzystymi pajęczynami, na których osadziła się rosa i wyglądały jak naszyjniki z diamentów. Było jeziorko, które w bezruchu odbijało księżyc i gwiazdy, tworząc wrażenie, że pływają w kosmosie. Dotarli do starego, próchniejącego pnia, w którym, jak pokazało im złote światełko, mieszkały ślimaki. Kajtek czuł się, jakby odkrywał zupełnie nowy, czwarty wymiar swojego lasu. Ten sam las, który znał na pamięć za dnia. Ale teraz wyglądał jak kraina żywcem wyjęta z najpiękniejszej z bajek.
W pewnym momencie, gdy świetliki unosiły się nad wodą, usłyszeli cichy, rozpaczliwy szloch. Zza dużego, szarego kamienia, obrośniętego mchem, wyszła mała, przestraszona myszka Lilka. Zgubiłam drogę do domu, pisnęła, a łzy płynęły jej po malutkim nosku. Noc jest taka czarna i taka straszna. Kajtek, który jeszcze godzinę wcześniej czuł to samo, kucnął obok niej, emanując ciepłem i spokojem. Nie martw się, Lilko, my ci pomożemy, a teraz już nie jesteśmy sami. Świetliki, jakby usłyszały jego zapewnienie, jak na niewidzialną komendę zawirowały wokół myszki, tworząc jasny, pulsujący, złoty tunel prowadzący między drzewami w kierunku, gdzie myszka wskazała. Chodźmy za nimi, one wiedzą, co robią, zawołała Zuzia. I rzeczywiście, po krótkim marszu prowadzeni blaskiem robaczków dotarli do małej, bezpiecznej norki pod korzeniem starej leszczyny. Myszka, cała mokra od rosy i łez, podziękowała im z głęboką wdzięcznością. Dziękuję wam, drodzy przyjaciele, dziękuję tobie, najjaśniejsza świetlikowa królewno, powiedziała, patrząc na najmocniej świecącego robaczka, który pulsował intensywnym zielonym światłem. Kajtek poczuł w swoim wielkim sercu ciepło i dumę, które rozpierały mu pierś. Nie tylko przestał się bać ciemności, teraz wiedział, że noc ma swoje własne, piękniejsze niż dzień, światło. Noc nie była pusta, Zuzia ziewnęła, a Feliks pocierał oczy. Kajtku, chyba czas, żebyśmy wszyscy wrócili do swoich łóżek. Zaraz wstanie słońce. Kiedy dotarli do chatki misia, świetliki poleciały za nimi, jak wierni przyjaciele, tworząc migoczącą kurtynę nad wejściem, jakby chciały pożegnać się z nimi na dobranoc. Kajtek spojrzał przez okno, światła jeszcze przez chwilę tańczyły nad lasem, by po chwili wraz z pierwszym, bladym światłem wschodzącego księżyca zniknąć zupełnie w mroku. Dobranoc, moje drogie świetliki, szepnął. Dziękuję wam za najpiękniejszą i najodważniejszą noc w moim życiu. Położył się do swojego miękkiego, ciepłego łóżka i uśmiechnął. Już nigdy nie czuł się tak spokojny, bo wiedział, że nawet ta najciemniejsza noc potrafi być pełna ukrytego, cudownego blasku, jeśli tylko patrzy się na świat nie tylko oczami, ale przede wszystkim sercem. Czasem to, co wydaje się nam najbardziej przerażające lub tajemnicze, nieznana ciemność, nowy krok, dziwny blask, może okazać się najpiękniejszą i najbardziej magiczną rzeczą, jaką spotkamy w życiu. Wystarczy zrobić krok w stronę światła, pokonać lęk i zaufać odrobinie magii, bo strach jest tylko cieniem, a światło zawsze jest prawdziwe.
I tak kończy się dzisiejsza przygoda Misia Kajtka. Kto by pomyślał, że nawet zwykły dzień może zamienić się w coś wyjątkowego. Kajtek już pewnie wtula się w poduszkę i śni o nowych pomysłach, a ty może też wyruszysz jutro na swoją małą przygodę. Dziękujemy, że słuchałeś bajki z serii Przygody Misia Kajtka. Jeśli ci się podobało, zostaw serduszko i subskrybuj kanał Czas na Bajkę, żeby nie przegapić kolejnych opowieści.